Wracamy do sprawy ponad trzydziestu kotów pozostawionych bez opieki w jednym z mieszkań na tarnobrzeskim Mokrzyszowie. Jak się okazuje, ich właścicielka, która wyjechała za granicę, na miejscu zostawiła także córkę. Przypomnijmy, że do szokującego kociego odkrycia doszło czternastego stycznia. Wtedy to przedstawiciele Tarnobrzeskiego Stowarzyszenia Chrońmy Zwierzęta, które prowadzi schronisko u Machowiaków, otrzymali zgłoszenie od pracowników opieki społecznej, że w jednym z małych mieszkań w bloku przy ulicy Sienkiewicza w Tarnobrzegu zostało zamkniętych i pozostawionych samym sobie ponad trzydzieści kotów. Teraz już wiadomo, że ten wątek to tylko część sprawy. Ma ona także drugą dramatyczną odsłonę. Kobieta, właścicielka zwierząt, wyjeżdżając za granicę w Tarnobrzegu pozostawiła swoją nastoletnią córkę. Jak ustaliliśmy, nieoficjalnie podczas jej nieobecności dziewczynka przebywała pod opieką znajomej. Sprawą zajął się Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie w Tarnobrzegu.
Zupełnie nie znamy tej rodziny, nie wiedzieliśmy, jak wygląda sytuacja pod względem opiekuńczo-wychowawczym, jak wygląda sytuacja materialna tej rodziny. Żadne sygnały do nas wcześniej nie docierały. Pierwszy sygnał, jedyny, który dostaliśmy, był ze szkoły, do której uczęszczała, uczęszcza dziewczynka. Szkoła nas poinformowała, że dziewczynka jest pod opieką znajomej matki, a matka wyjechała za granicę i że jeszcze w mieszkaniu zostało ponad trzydzieści kotów. Pracownicy udali się do miejsca zamieszkania kobiety, która sprawowała opiekę nad dziewczynką, żeby sprawdzić, czy wszystko jest tam w porządku i ma zabezpieczone wszystkie swoje potrzeby.
O całej sprawie pozostawionego dziecka M O P R poinformował Sąd Rodzinny w Tarnobrzegu, który zdecydował o czasowym umieszczeniu nastolatki w domu dziecka.